O, jesteście już. Siemka, no. Jestem dzisiaj piąty dzień w Szkocji i tak jak miałem okazję widzieć już Lagavulin, Bunkę, Bruichladdich, to dzisiaj najmniejsza i największa destylarnia na wyspie. Ta pierwsza to Ardnahoe. Swoje pierwsze beczki zalali około 6 lat temu. Jest to chyba destylarnia z najpiękniejszym widokiem, jaki do tej pory miałem okazję oglądać. Patrząc na pagodę i to, jak wygląda jej otoczenie. Jako że destylarnia nie produkuje jeszcze swoich single maltów, no to w Visitor Center możemy tak naprawdę kupić mnóstwo pierdół, które oczywiście mają na celu generowanie profitu i w jakiś sposób pokrywanie tych kosztów, które to całe miejsce oczywiście generuje. Ale to, co chcę wam pokazać, to bardzo fajny bar, który jest tutaj otworzony i ma naprawdę sporo fajnych pozycji, które można tutaj spróbować bez problemu. Jedną z nich jest na przykład 27-letnia Bunnahabhain, która jest tutaj do kupienia za jedyne w zasadzie 10 funtów. Ta rzecz, którą w Ardnahoe warto zobaczyć, czyli widok z baru. Jak przejdziemy przez te drzwi, jaki on jest zajebisty po prostu. Mnie on dupę urywa i tutaj też malują destylarnię.
We're the only distillery that's owned by one person, and that's the gentleman in the middle of the picture. So a semi-limber tank here, so the arm together, we will rotate the arm It's a little bit more lively, it's just starting to settle. We had a little...
Wsadzając tam głowę, czuć alkohol bardzo wyraźnie.
Now this is 5.5 years old. It's matured in first fill bourbon casks and it's 59.1%. Nice soft citrusy notes, and it's not oily like a Caol Ila, but it really does coat the mouth quite well.
Tak będzie bezpieczniej. Ta 27-letnia bunka kosztuje tutaj tylko 10 funtów, więc jest to aż, bym powiedział, ekstra okazja, żeby skorzystać i móc jej spróbować. Zwłaszcza że nie jest ona dość powszechnie dostępna. Taka bardzo słodziutka, ale chyba buna dla mnie bardziej jeszcze słodziutka jest. Wracając z Ardnahoe i kierując się już w stronę Caol Ili, zatrzymaliśmy się na chwilę w Filagan. Możecie kojarzyć tę nazwę chociażby z whisky, która sprzedawana jest pod tym samym brandem. W rzeczywistości jezioro wygląda o tak. Tam mamy kawałek ruinek, mnóstwo beczących owiec i takie malutkie Visitor Center. Ale żeby zobaczyć te ruiny z bliska i wejść sobie tam na teren, trzeba zapłacić 4 funty. Z informacji, jakie znajdziemy w Visitor Center, tutaj kiedyś była osada. Teraz pozostała już tylko kupa kamieni.
Będzie zadawał pytania, tak go nie wygląda.
A to za mną, o tutaj, to największa i prężnie działająca destylarnia Caol Ila, produkująca około 7 milionów litrów spirytusu rocznie. Dla porównania Ardnahoe robiła około 600 tysięcy. Mniej więcej tyle co Glenglassaugh. Przed nami jest wizyta w samej destylarni, ale też degustacja w magazynie. Whisky ta produkowana jest przede wszystkim dla marki JohnnieWalker. Na pewno najbardziej wypasione Visitor Center do tej pory, jakie miałem okazję widzieć. Coś wam też pokażę. Patrzcie, schodzę sobie teraz po schodkach i... No dobra, to wypas. Jest tu po prostu na bogato. Co tutaj za bajerki są kulilowe?
Ty, czekaj, to są silikonowe foremki na kostki, a w jakim kształcie? A po prostu okej, po prostu, ale nie mam nawet takich.
Ta. Po prostu ta, taka.
Ty, to jest...
Bajer, dasz się namówić.
But it is also, the minute you nose it, the smell that comes off it is completely different from that first one. So if you do still have a bit of the first dram, maybe compare the two, see how you feel it changes.
Okay, let's try this now. Yeah, it's much better. Okay.
That's
Once again.
Yeah, you want to go one more? Yeah, we'll need a bit more.
How much do we need?
Yeah, just one more will be fine.
Okay.
Mają niestety dużo bzdur, dużo prototypów przekłamań, a czasem otwartych kłamstw.
What you think? Skończyłem właśnie degustację w Caol Ili. Mieliśmy okazję próbować te pozycje. I tak jak kilka z nich było takie poprawne, tak naprawdę dwie ostatnie były bardzo smaczne i ciekawe. Zwróćcie w tym magazynie uwagę na jedną rzecz. Jeśli widzieliście chociażby mojego vloga z Bunnahabhain albo na przykład z Bruichladdich, to zobaczcie, jak ładne i czyste ściany są tutaj.
Oczywiście one były 4 lata temu czyszczone, natomiast jest to po prostu bardzo czysty i ładny magazyn. Myślę, że zrobiony specjalnie pod tę degustację.
Właśnie tak, z tego samego, jak się to nazywa? Z tej samej matrycy.
Zobacz, nie?
No to czekaj, to jeszcze ten, tak.
A, że obserwujesz. To czekaj, spróbuję.
Akurat w Caol Ili nie zwiedzamy destylarni, ale możemy się tu pokręcić po okolicy i zobaczyć na przykład ten Stillhouse, który widzicie tutaj, czy magazyn, w którym mieliśmy degustację. I to jest dopiero miejsce do oglądania destylarni, ale i tego, co się tutaj dzieje naokoło. Ej, no pięknie tu jest.
Ja bym tu przyszedł z dramem.
To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmach.